To było spotkanie, które rozgrzało trybuny w Lubinie. Intensywne tempo, walka do ostatnich minut i liderka, która poprowadziła swój zespół do wygranej. K G H M M K S Zagłębie pokonało K P R Gminy Kobierzyce.
Które zakończyło się dla nas zwycięstwem, trzy punkty najważniejsze. Natomiast mecz, który no do końca dostarczał nam emocji, bardzo wyrównany, naprawdę w dobrym tempie z obu stron. Rzadko taki, takie mecze są, żeby sześćdziesiąt minut obie drużyny trzymały takie dobre tempo, zarówno w ataku szybkim, przy wznowieniu środków, czy w ataku pozycyjnym. Szkoda mi było w pierwszej połowie sześciu niewykorzystanych absolutnie stuprocentowych sytuacji, bo te sześć bramek dodanych do tych plus trzy mogło już nam trochę dać spokoju po przerwie, no ale następnie, natomiast po przerwie myślę, że pierwsi opanowaliśmy nerwy i, i spokojnie zaczęliśmy punktować. Najważniejsze trzy punkty. Bardzo ładnie dzisiaj, no, M V P nasza Malena. Dzisiaj naprawdę to były piękne bramki. Myślę, że nawet można mieć niezły materiał szkoleniowy do rzutu z podłoża. Myślę, że Ali dzisiaj bardzo fajnie poprowadziła grę w momencie, kiedy zabrakło dosyć szybko pechowo Karoliny Kochaniak. Także fajnie, że dzisiaj te dziewczyny, które no może mniej grały, ale dzisiaj weszły i naprawdę bardzo fajnie się pokazały.
Zespół z Kobierzyc po raz kolejny przegrał z ekipą z Lubina i w ligowej tabeli musi gonić czołówkę.
Derby na pewno dla kibiców były bardzo ciekawe. Mecz trzymający w napięciu przez sześćdziesiąt minut, więc nic tutaj dodać, widowisko obie drużyny stworzyły świetne. Natomiast nasz klub K P R Gminy Kobierzyce już jest na takim etapie, że porażki po pięknych meczach nas w ogóle nie cieszą, bo w tabeli mamy po tym meczu dalej zero punktów.
Aktualne mistrzynie Polski umocniły się na pierwszym miejscu w Orlen Superlidze Kobiet i na drugim w P G E M K S Elwolt Lublin mają aż dziewięć punktów przewagi.